Nie no, dobra, nie, ja, ja tak nie mogę mil- milczeć. Halo, halo, dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, witam was w pierwszym odcinku z Hello Neighbor. Eee, słuchajcie, eee, tak, przede wszystkim jesteśmy w tej grze. Eee, kilka osób z was, znaczy no, spora część może z was po, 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 po właśnie po Human Fall Flat, eee, po Human Fall for Flat e, właśnie, mm, że tak powiem, e, me, nie, może nie tyle co męczyła, nie tyle co męczyła, ale zaproponowała po prostu tutaj gierkę, no nie, daj mi klucz, halo, e, no daj mi kluczyk, dziękuję. E, zaproponowała mi właśnie, e, żeby to nagrać właśnie, ponieważ no Human Fall, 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 Fall Flat nam się skończyło, więc tak e, pomyślałem, że czemu nie, skoro chcecie, spoko. Ogólnie e, ja będę gałganił na początku w tę grę na pewno. E, wiem, że ta gra ogólnie jest, prawdopodobnie jest właśnie już ograna przez e, sporą część właśnie YouTube'a, e, bo tam widziałem, że kilku YouTuberów e, to już nagrywało. E, o! W ogóle tak, e, musimy na, na, nazwać naszego pana. Otworzył drzwi, a tam ulica, no. E, e, Okej. Okay. Żeby nie było, słuchajcie, to jest moje pierwsze podejście do tej gry. E, jako, że tak jak mówiłem, Human Fall, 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 Fall Flat nam się skończyło, e, to, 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 to... E, to po prostu trzeba coś zrobić. Z tego co wiem, to musimy odkryć, co nasz tajemniczy sąsiad, e, nie wiem, Zenek, robi. Chyba nie wstajesz po mnie, co, kolego? Z tego co wiem, to troszeczkę tak też pod... Żeby on nie wyszedł na mnie skądś. Nie m- A jak ci- jak to tru-, o. To nie ja! Patrzcie, mam kapelutek. Jeszcze nie umiem tym rzucać, ale się nauczę. Mogę się skradać. O, dobra, okej. Dobra, nie, nie, nie wiem co robię, ale uznajmy, że uznajmy, że to jest dosyć istotne. Eee, nie wiem, garaż, cokolwiek.
Nienawidzę takich gier. Come on, ja nie lubię horrorów. A, a się wystraszyłem. Chodź tu! Ja ci, ja ci dam nie straszyć. Ja ci dam nie straszyć. A masz zmioty. Dobra, żartowałem, ej ziomek. Tak już? Nie wiem, mogę coś zrobić, żeby on mnie olał? Widzę cię. Ta muzyka cholerna mogłaby się skończyć. Halo. Nie wiem, a mogę ci po prostu dać kartony na zgodę? Nie wiem, masz? Okej. Dobra, nie powinien się... Właśnie, idź do domu, do domu, tam. Krowy doi, paść, cokolwiek. Eee, Okej, nie wiem, czy... No, serio, stary, ja chcę tylko podejść. Dobra, wiesz, wiesz co? Wiesz co, pieprz się. Nie, nie wiem, co robię. Biegam po domu jakiegoś psychopaty. Dobra, tutaj nie. No nie. Okej. No, to on tu jest! Nie znajdziesz mnie, nie znajdziesz mnie, nie znajdziesz mnie. No nie. And Andrzej Zenek, e Andrew, jakkolwiek cię... No nie, nie, nie. Ja, jak ja mam w to grać, jak ja... Jak ja... Ja, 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 ja się boję, ja jestem słaby w takiej gry, halo. Nie wiem, miotłą cię walnę? Nie wiem i, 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 i co, i będziesz tak... Nie wiem, a może... A może zostaw mnie? Okej? Nie wiem, pójdę na górę. Okej. Nie wiem, jakiś dzwoneczek. Czemu nie? Jakaś klasa. Nie wiem. Wyjazd stąd robię. Boże, przestraszyłem się manekina. Dobra, nie wiem. Nie wiem. Halo, mam jego krze- krzesło. Dobra, krzesło to weź sobie. Masz, masz. Nie, dzwonka ci nie oddam. Nie, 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 nie ma bata. Nie, nie wiem, a może wróć do siebie, do domu? Do domu. Do domu powiedziałem, że jak ja nie umiem grać w tę grę, mam takie wrażenie. No do domu idź. Do domu. W ogóle coś mnie tu blokuje. Do domu. Ale nie do mojego. No. Do domu. Do domu. Już, do domu. A może dzwoneczek chcesz? Hm. Co, co debil. Pff, nie wiem. Nie wiem, co ja mam powiedzieć na niego.
Okej. Mogę, mogę coś z tym dzwonkiem zrobić? Nie wiem. Mogę w ogóle się skradać po jego domu? Tak na dobrą sprawę? A! Pff. Dobra, już mi lepiej. Ej, halo, ja się boję tak prostej gry. To ja, to ja, znaczy prostej, no. Ka- Nie no, nie wiem, nie wiem. Wiecie co, dobra, to, to ja, ja może, ja, ja, ja może zakończę to. Znaczy, bo ja, ja ogólnie strasznie tak, mm, może nie tyle co nie lubię, ale e, mam taki wstręt do takich gier, że e, główną rzeczą jaką ja tu e, robię, to E się otwiera, E się otwiera tutaj. No! Okej. A, no tak, ja zapominam, że... Eee, powiem wam, że masakra. A mam ten dzwonek czy coś? Aha, nie mam. Hm. No powiem wam, że taka lekka naprawdę masakra to jest. Dla, dla mnie to jest, no... Okej, ty od razu... Halo, kto? Co za normalny człowiek trzyma rekina w tym w domu? A ja... Ja myślałem, że on... No... No, no wiecie, no... Że on nie może, no skoro tam, no... Ej, ty! Hmm. Masz śmietnikiem. Masakra, ja, ja wiem, że ja powinienem coś robić sen- sensownego, ale...
No co ty, Andrzej? To, to we mnie wzięło! A ty jesteś głupi. No i co, Andrzej? Dobrze ci tak? Dobrze ci tak straszyć mnie. E, przepraszam. Przepraszam, mógłbym wyjść z tej pułapki? A, okej, to... Okej, okej, ja, ja, ja nie mam pytań. Ogólnie rozumiem, gra jest we wczesnej tej. Ym, Okej, e, ale... <laughs> Szczerze mówiąc, to ja, ja się obawiam, że... Czekajcie, ale no to okej, jest. Aha, jestem zestunowany i... I nic nie mogę zrobić, no. Okej, no i on mnie będzie łapał cały czas, to takie... No nudne troszeczkę bym powiedział. Nie, no co ty, Andrzej, robisz teraz? Ej, bo tu są kamery. To cwaniaczek. W ogóle ile pułapek sobie narobił. No dzień dobry. Nie ma kamer, dupku. Okej, a czy teraz moje szanse jakoś tam... Dobra. Andrzej! An- Andrzej, Maciek, Edward, nie wiem, Kasia, Zuziu, Zbyszek, nie wiem, chodź mnie uwolnij. Halo! No, okej, okej. Okej, inaczej, dobra, słuchajcie, ja wiem, że ja w tę grę nie umiem grać. Eee, na pewno, nie, napiszcie, napiszcie, czy chcecie więcej odcinków z tego, czy nie. Jak tak, jak nie, to zostawimy to jako jednoodcinkowiec, jeśli byście chcieli coś więcej, żebym się troszeczkę pomęczył, bo ee, oczywiście wlazłem w pułapkę i... Andrzej! Stefan! Max! To chyba jest Max, zareagował na Max. Dziękuję, że mnie wypuściłeś. W ogóle dziwne, że się budzimy w tym, ale dobra, słuchajcie. A więc... Więc jeśli, jeżeli, jeżeli się zaopatrujecie, żeby było tego więcej po prostu, to komentarze mile widziane, kciuki w górę też, ale komentarze raczej chyba bardziej. Eee, ja nie umiem grać w tę grę, ja się będę pewnie bał za każdym razem, jak będzie ta, ta muzyka, nie? Eee, i, i, I tyle. Więc dzięki za oglądanie, trzymajcie się, do kolejnych filmów. Cześć!